Cześć, witajcie. Dzisiaj jeden z dwóch filmów przygotowanych we współpracy z marką Neno. Neno to producent laktatorów i mam Wam do pokazania dwa laktatory. Neno Due, laktator podwójny, elektroniczny oraz drugi, który będzie mieć niebawem swoją premierę, Neno Bueno. Oba filmy będą w playliście, którą Wam tutaj podlinkuję. Jeśli jeszcze nie są oba na kanale, to znaczy, że niedługo ten drugi się pojawi. Dzisiaj w tym filmie chciałabym przetestować Neno Due. Zrobimy sobie najpierw unboxing. Ja też jeszcze go nie dotykałam, jestem bardzo ciekawa, co tam siedzi w środku. Zrobimy sobie unboxing, posłuchamy, jak głośno chodzi, a później Wam opowiem o szczegółach technicznych, które są opisane w instrukcji. Laktator Neno Due przychodzi do nas w takim kartonowym opakowaniu. Dobra. Ok, to wszystko, co było w pudełku. I teraz mamy tak. O, mamy ulotkę. Ok. O, aspiratory też są. No dobrze, o, ten laktator mnie bardzo ciekawi. Jest nowa jego wersja, widziałam na stronie. Neno Angelo, coś w tym rodzaju. Szczoteczka i nianie elektroniczne. No dobra. Tutaj mamy części zapasowe. Nie, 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 to nie są części zapasowe, czekajcie, to są kabelki. Tak, bo tutaj nie widzę kabelków. Czyli tak, to są kabelki do butelek. O, i to, co tu jest fajne, też jest instrukcja obsługi, dobra. To, co tu jest fajne, są dwa kabelki. Wiecie, co to oznacza? Prawdopodobnie to oznacza tyle, że to może być laktator pojedynczy i podwójny. Tak, bo tutaj też widzicie, macie ten przycisk. Dobra, czyli tu mamy kabelki. Zobaczmy sobie, czy są jakieś części zapasowe, czy nie.
Kabelek do ładowarki, super. To jest zwykły kabel USB-C z tego co widzę. To jest bardzo ułatwiające. Taki kabel w razie czego bardzo łatwo zastąpić, chociaż wydaje mi się, że no ale wiecie, wypadki. Raczej to coś, nie wiem, mi się nie psują raczej takie kable. Smoczek do butelki z zatyczką. Mięciutki, fajny smoczek. Dobra, i tutaj mamy pytanie, czy to jest zapasowe? Zaraz się dowiemy, bo to jest do laktatora ta najważniejsza jakby uszczelka. Ok, widzę, że jest fajna do czyszczenia, bo jest dosyć szeroka. Tutaj łatwo wyczyścić, nawet, wiecie, nawet palcem tutaj łatwo wyczyścić. Ok, to ciekawe rozwiązanie. Zobaczymy, jak to jest w środku. I drugi smoczek z butelką. Wyjmijmy sobie to. Ok, czyli tu mamy... O, popatrzcie, czyli są zapasowe, dwie zapasowe uszczelki, super. Bo tutaj jest kolejna. No to się nie trzeba martwić. Co prawda, ja jak używałam tego swojego laktatora wcześniej, to nie stało mi się nic z uszczelką i wciąż te części zapasowe zostały nieużyte. Ale wiecie, lepiej mieć, bo to jest de facto bez tego laktator już raczej nie będzie działać. Tutaj jest ta część odpowiedzialna za pompowanie. Fajnie, i tutaj jest, jak widzicie, zatkane, więc tu nie ma opcji, żeby mleko jakieś Wam się przedostało. To też właśnie słyszałam takie zarzuty, że laktatory gdzieś tam zaciągają mleko, no to tu raczej nic nie poleci. Tutaj też to mi się podoba, że to idzie tak, w sensie, że nie wychodzi ten kabelek stąd, tylko on, którą to stroną? Tą? Czekajcie, czy tą? O, w ten sposób. No to ten kabelek, że on nie idzie tak do góry, tylko idzie tu, więc gdybyście sobie zamontowały laktator do takiego pasa, to tu też Wam nie będzie do góry sterczeć, tylko tak od razu idzie w dół. Dobra, a zobaczmy sobie jeszcze... Kurczę, powiem Wam, że mi się bardzo podoba tutaj ten element. Wiecie, jak to łatwo czyścić? Tu praktycznie... Ja miałam kiedyś taki patent na czyszczenie laktatora ze szczoteczką do butelek, do rurek, o, do rurek konkretnie. Tutaj zupełnie taki patent Wam nie będzie potrzebny.
Fajnie, ta uszczelka jest duża. No, powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Tutaj mamy osłonkę na ten lejek. To się przykłada bezpośrednio do piersi i to jest silikonowe. Kolejny fajny patent. Dobra, a tutaj, bo ta część też... Aha, a to się zsuwa. Okej. Tutaj też łatwo jakby coś umyć, gdyby coś tam... Ale tu jest raczej bardzo szczelne, to się bardzo dobrze trzyma. Tutaj nawet ktoś się postarał o taki wzorek, żeby było jeszcze bardziej estetycznie. Podoba mi się ta, jak to się nazywa, membranka. To na pewno będzie komfortowe w używaniu. No i tu jest jeszcze zatyczka, żeby było higienicznie, jakbyście chciały to gdzieś przewozić. W ogóle ten kabel, on Wam pozwoli to ładować w samochodzie. Mi się zdarzało odciągać mleko w samochodzie nieraz i wiem, że to jest fajna opcja, kiedy możecie to podpiąć. Dobra, tutaj jest ta podstawka. A zobaczmy, bo zazwyczaj jest tak, że pusta butelka, no widzicie, pusta butelka się przewraca. Jakby tu było mleko, to by stała. No a do tego jest ta podstawka. To jest jakby taki standard. No i tutaj mamy drugą taką samą butelkę z tego co widzę. I jeszcze jest jakaś instrukcja do butelki. Butelki mają pojemność 150 ml, jest podziałka. Zobaczmy, jak to wygląda ze smoczkiem. Bardzo estetyczne, fajne. Wygodne. Tutaj jest mięciutki korek, smoczek antykolkowy. Jak widzicie, tutaj jest ten zaworek. Zobaczmy sobie teraz tą stację. Dobra, jest taka płaska. Bardzo mi się podoba ten design, jest taki estetyczny, minimalistyczny. Wszystko tu jest. Dobra, muszę to podłączyć i sobie posłuchamy, jak to głośno chodzi. W ogóle zobaczcie, mam powerbank i to można też podłączyć sobie do powerbanku. Możecie to podłączyć, wiecie, jak macie taką wtyczkę w samochodzie, taką, wiecie, jakby tą zapalniczkę, taką wtyczkę na USB, są takie podwójne teraz często, to możecie to wcisnąć tam, jeśli jedziecie samochodem, a możecie też włączyć to do powerbanku, tylko kurczę, mój powerbank jest oczywiście nienaładowany, więc tego Wam aż tak nie zademonstruję, natomiast idę po wtyczkę i włączę to do kontaktu. Dobra, słuchajcie, ten kabel nie jest bardzo długi, jest dłuższy niż standardowy kabel do ładowarki, ale na taki do telefonu, ale nie jest bardzo długi, więc musiałam się poratować przedłużaczem. Natomiast no, urządzenie jest bezprzewodowe, jeśli je naładujecie. No i jeśli naładujecie powerbank, to też jakby trochę będzie łatwiej. <laughs> No ale co? Dobra, i teraz butelkę. Teraz podepnijmy Gdzie tutaj są? Tutaj, o. O, jeśli używacie dwóch, pięknie jest zaznaczone, fajnie, lubię takie, że się nie trzeba domyślać. Nawet jeszcze nie czytałam instrukcji. Jak przeczytam instrukcję, to Wam zaraz opowiem o tym. Najpierw spróbujmy z jednym. Opowiem Wam o tym, ile on wytrzymuje na tej baterii. I zaraz też pokażę Wam na baloniku. Zobaczymy sobie tak, po pierwsze zdejmijmy to. Ok, czyli włączyła się stymulacja. Ok, tutaj jest teraz podwójne, pojedyncze, dobra. O, tu już widzicie, jak on pracuje. A, ok, czyli tu jest 5 trybów, tak? Chodzi cichutko. Dobrze, tutaj mamy już odciąganie. Czyli tak, to jest faza stymulacji, która ma 5 poziomów. No ten poziom stymulacji to już taki jest praktycznie jak normalne odciąganie mleka, regularne. Tutaj mamy odciąganie. Oj, tu też już jest taki konkret. I też mam, a nie, tutaj do odciągania mamy 9 trybów do odciągania. Ło, no ta dziewiątka to już jest. Nie wiem, czy to słyszycie. No. A ta trójka jest taka bardzo przyjemna z tego, co słyszę. Na moje ucho. <laughs> Z moimi doświadczeniami to ja Wam chyba ten trójkę rekomenduję. Ale dobra, spróbujemy sobie zaraz z balonem.
Dobra. O, widzicie? Tutaj jest trochę mleczne, ale widać, że to jest ta faza stymulacji. Prawdopodobnie on się automatycznie przełączy po iluś minutach. Ła, dobra, zobaczmy sobie odciąganie na trójeczce. O, widzicie, zapamiętał. To też jest super. No, widać. Dobra, a włączmy sobie ten najmocniejszy, a co? 9. Ło, no. Dobra, to jeszcze zamontuję drugą butelkę, znaczy, no drugą butelkę, jakby drugi ten, żebyśmy sobie zobaczyli, czy podobna jest głośność. Czy to w ogóle robi jakąś różnicę, jak jest jeden, a jak jest dwa. Dobra. O. Tutaj. A, on pracuje tak jakby na zmianę. Raz z tej, raz z tej. Okej, czyli ten dźwięk jest taki bardziej jednostajny. A na jakimś innym trybie. A, to po prostu szybciej. Zwykle odciąganie zajmuje 20 minut do pół godziny. Tutaj zdaje się jest na pół godziny, ale to Wam jeszcze powiem, jak zobaczę w instrukcji. Natomiast jak odciągacie z dwóch piersi na raz, no to automatycznie macie ten czas przez pół.
Podsumowując, mi się bardzo podoba ten pomysł, że możecie używać go jako laktator albo pojedynczy, albo podwójny, że to jest taka elastyczność. Bardzo mi się podoba ta ładowarka. Ogólnie wrażenia mam bardzo pozytywne i też to, co Wam wspominałam, łatwość mycia. Tutaj jest system, który zapobiega, wiecie, cofaniu się mleka. Do tych rurek nie powinno dostać się mleko i tego się nie myje. Jeżeli z jakichś powodów to przepłukaliście, to pamiętajcie, żeby tego mokrego nie wkładać do urządzenia, bo wtedy dostanie się woda do tej pompki. Więc no raczej się tych kabelków nie myje, tych rureczek. Akumulator pracuje przez 2 godziny i też przy pierwszym ładowaniu trzeba go ładować 2 godziny i przed odłożeniem go, wiecie, na przykład, ja Wam powiem na swoim przykładzie, jak chciałam mój laktator odsprzedać, ten, którego używałam, no to trzeba go do pełna naładować i wtedy dopiero go odkładacie na półkę i on sobie czeka, aż ktoś przyjdzie po niego, no wiecie, ktoś go kupi. Więc akumulator 2 godziny wytrzymuje, po 30 minutach automatycznie urządzenie się wyłącza, bo jakby cykl odciągania to jest taki 30-minutowy, to jest według mnie super, bo sama po sobie wiem, że moje odciąganie trwało od 20 minut do pół godziny, w zależności od tego, jak tam ta laktacja hulała. Więc po pół godzinie automatycznie się urządzenie wyłączy, zapamięta Wam ten tryb, w którym używaliście laktatora. Na pewno też się sprawdzi w podróży, przez tą swoją ładowarkę. Ten kabelek, tak jak Wam mówię, nie jest długi. Natomiast jest to na tyle uniwersalny kabel, że gdyby Wam to w jakiś sposób, jakoś Was to uwierało, to nawet można ten kabel sobie po prostu zmienić na dłuższy, bo tych kabli na rynku jest. Dodatkowo, jeśli ja sama, wiecie, coś z ciekawości po prostu to sprawdziłam, dałam Wam linki w opisie, bo jeśli chcecie używać takiego podwójnego laktatora, tak jak w takich, wiecie, amerykańskich serialach, z takim jakby pasem, takim gorsetem, to właśnie ten gorset się kupuje osobno. Niektóre firmy produkujące laktatory mają takie gorsety. I zobaczcie sobie, jeśli Was to ciekawi, to zobaczcie sobie w opisie, bo tam Wam wkleiłam linki lub po prostu wpiszcie w wyszukiwarkę, to się nazywa albo biustonosz do laktatora, albo gorset do laktatora. I on ma taką specjalną budowę, że tutaj możecie zaczepić te nakładki na piersi z laktatora i wtedy macie wolne ręce. Dajcie mi koniecznie znać, jeśli miałyście taki laktator. Może macie jakieś uwagi i chcecie się czymś wymienić w komentarzach. Może ktoś, kto się zastanawia nad kupnem tego laktatora, skorzysta na tym, że dodacie coś od siebie w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, jak Wasze wrażenia. Zobaczcie sobie też ten drugi film z tej serii o tym laktatorze takim Wiecie, to taki bardziej designerski. No bo to jest, no powiem Wam, że wizualnie najpiękniejszy laktator, jaki widziałam. Natomiast ten jest taki minimalistyczny. Powiedziałabym, że pasuje. Mi by pasował taki laktator, bardzo mi się on podoba. No ale tak jak mówię, jestem ciekawa, jak Wasze wrażenia, czy może miałyście, używałyście. Wiecie, co jeszcze jest fajne, jak już tak gadam na ten temat, bo mnie bardzo zainteresował ten laktator Nano Uno. I jest jeszcze Nano Angelo bodajże tam na stronie, tak się chyba nazywał, taki niebieski. I to jest laktator, który ma tutaj wszystko, pojedynczy i ma baterię taką, wiecie, też jak do telefonu. Medela miała podobny laktator, tylko na paluszki, ale właśnie mi się to rozwiązanie z paluszkami nie za bardzo podobało. A tutaj macie normalnie taką ładowarkę jak w telefonie, no i tutaj jest jeszcze jakiś klasyczny laktator pojedynczy Bella, ale zobaczcie, też piękne. Ten design jest taki retro, ale funkcje są tak nowoczesne, bardzo, bardzo jest to miła współpraca. Bardzo się cieszę, że mogę Wam właśnie takie laktatory polecać. Żałuję, że wcześniej na tę firmę nie trafiłam. Dobrze, dziękuję Wam w takim razie za dziś i zapraszam na kolejne filmy. Pa!